Proszę Państwa, jak edukować klientów, żeby A. byli tym zainteresowani, B. chcieli to czytać, C. wiedzieli, co się zmienia. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, to musicie klientów skatego-, skategoryzować, przepraszam, według branż, które prowadzą, według rodzajów działalności, które prowadzą. Dlatego, że jeśli coś się zmienia w ustawie od y, spółek kapitałowych, w ustawie o podatku dochodowym od osób prawnych, to macie informować osoby, które mają takie spółki. Jeżeli coś się zmieni w picie, to macie informować osoby, które mają jednoosobową działalność gospodarczą, spółkę cywilną czy jawną. Jeżeli coś się zmienia w branży budowlanej, to branżę budowlaną. Więc musicie to mieć poukładane w ten sposób, żeby właściwe komunikaty szły do właściwych klientów. Druga rzecz, którą musicie zrobić, to powinniście Państwo dać im możliwość przyjścia do Was na szkolenie. Kiedy były bardzo dynamiczne zmiany podatkowe, my robiliśmy tych szkoleń bardzo dużo. W tej chwili te zmiany nie są aż tak fundamentalne, a my i tak robimy co roku szkolenia o tym, co się będzie zmieniać. Szkolimy wszystkich naszych pracowników, opowiadamy im o tym, każemy im przemyśleć, pracownikom i kierownikom zespołów, których klientów to może dotyczyć i oprócz tego, że z bazy danych możemy ich wyłowić, to trzeba do tego klienta wysłać informację, być może przez samego prezesa. Wysłać informację i przekazać, że takie szkolenie będzie. Ono nie musi być na żywo, chociaż my preferujemy na żywo nagranie online i później jeszcze można sobie obejrzeć, bo dzięki temu wszystkich swoich klientów, czy też w partiach, jeśli macie ich naprawdę dużo, możecie umieścić w jednej sali i powiedzieć im, że przyjdźcie na to szkolenie. Jeżeli klient się dopytuje o informacje, które były na tym szkoleniu, możecie go odesłać do swojego wykładu nagranego, po to, żeby on najpierw usłyszał to, co było na tym szkoleniu, najpierw dowiedział się, jakie pytania zadawali inni przedsiębiorcy, a dopiero potem, żeby przyszedł ewentualnie na konsultację z wami, dlatego że dzięki temu możecie obsłużyć naprawdę wszystkich swoich klientów tym swoim zespołem. Bo jeżeli każdemu z nich macie poświęcić dwie godziny, żeby mu opowiedzieć o nadchodzących zmianach, to nie dacie rady. Musicie to zrobić w sposób zorganizowany, taki, który spowoduje, że każdy z nich poczuje się naprawdę zaopiekowany. Natomiast Jeżeli macie newsletter, który wysyłacie co miesiąc, to wysyłajcie go bardzo krótkiego, szczegółowego, tylko w najważniejszych sprawach. Taki newsletter do wszystkich powinien zawierać informacje, które dotyczą jak największej liczby waszych klientów. W takim newsletterze też się warto czasem pochwalić jakimś sukcesem, ale może nie za często, bo klienci mają to czytać, czytać z ochotą, mają wiedzieć o tym, że jeżeli już biuro rachunkowe, kancelaria podatkowa coś wyprodukowała, to to jest dla nich i powinni to przeczytać. Zresztą jak nie czytają, to wy wiecie, jak wysyłacie newsletter, kto czyta, to kto nie, a, a w ogóle jakie są statystyki tego newslettera, to zawsze klientom warto podpowiedzieć, że proszę Państwa, ten newsletter jest dla Was. On mówi o ważnych sprawach. Natomiast ostatnia rzecz, którą powinniście robić z klientami na pewno, to waszych największych klientów, którą dotyczy, których dotyczą zmiany podatkowe, które wprowadzane są bardzo szybko, musicie wręcz osobiście zaprosić na to szkolenie, po to, żeby posadzić ich pięciu czy dziesięciu i naraz im wszystkim opowiedzieć o tym, co się będzie teraz wydarzało. Pamiętajcie, to nie jest wasz obowiązek, żeby szkolić waszych klientów. Natomiast jeżeli to robicie, jeżeli już macie tą wiedzę i nie będziecie musieli tej wiedzy przekazywać każdemu z nich osobiście, to dzięki temu jesteście w stanie zrobić to raz dobrze, ciesząc się uznaniem i taką opiekę poczują wasi klienci. Zresztą nie wiem, czy Państwo wiecie, ale my zaczęliśmy nasze szkolenia, ja zacząłem te nagrania od tego, że najpierw klientów, którzy mieli chęć posiadania wiedzy, jak się prowadzi działalność gospodarczą, jak się prowadzi spółkę jawną, spółkę z o o. Ja zacząłem ich zapraszać na szkolenia. Przychodziło dziesięć piętnaście osób, czasem pięćdziesiąt na te szkolenia i stąd nam się wzięło w ogóle ten pomysł, żeby szkolić tych klientów grupowo. Później jak zaczęliśmy to nagrywać, zresztą teraz prowadzimy też webinary, to czasami na naszych webinarach jest kilkaset osób. Jeszcze tysiąca nie przekroczyliśmy, ale mam nadzieję, że kiedyś jeszcze przekroczymy. To to jest najważniejsza rzecz, żeby wasi klienci mieli od was, mogli dostać dostęp do wiedzy. Jeżeli nie macie takiej kompetencji, chcecie dostarczyć klientom wiedzę, to wskażcie im szkolenie, które powinni obejrzeć, po to, żeby oni byli zadowoleni. Oni niekoniecznie od was odejdą, jeżeli pomożecie im w znalezieniu wiedzy, ale na pewno rolą biura rachunkowego jest opieka nad klientem.